Nerissa i Katherine, kuzynki królowej, spędziły życie w przytułku. Biografia księcia Harry'ego Spare, która w Polsce ukaże się pod tytułem Ten drugi, właśnie trafiła do księgarń. Młodszy brat następcy tronu, księcia Williama, jak było do przewidzenia, opisuje w niej trudne dorastanie w najsłynniejszej i być może jednej z najbardziej dysfunkcyjnych rodzin na świecie. Książę Harry od czasu Megxitu, który nastąpił trzy lata temu, nie przestaje narzekać na rodzinę, w której się wychował. W wyemitowanym siódmego marca w stacji C B S wywiadzie, który on i księżna Meghan udzielili legendzie amerykańskiej telewizji Oprah Winfrey, wygłosili mocne oskarżenia pod adresem brytyjskiej rodziny królewskiej, w tym o rasizm. Ujawnili też, że Windsorowie zabronili Meghan korzystania z pomocy psychoterapeuty, gdy w wyniku medialnej nagonki pogrążyła się w depresji i stanach lękowych. Zresztą, jak potem dał do zrozumienia Harry w sześcioodcinkowym serialu Netflixa, nagonka ta była inspirowana przez jego najbliższych. Obnażenie faktu, że w brytyjskiej rodzinie królewskiej nie ma miejsca na słabości, zwłaszcza natury psychicznej, nie zaskoczyło jednak nikogo, kto oglądał cztery sezon serialu The Crown. Tam właśnie pojawia się wątek kuzynek królowej Elżbiety i Nerissy i Katherine, które z powodu niepełnosprawności zostały praktycznie pogrzebane za życia. Brytyjska rodzina królewska do tej pory woli udawać, że córki Johna Herberta Bowes-Lyon, wuja królowej Elżbiety drugiej od strony matki, i jego żony Feneli w ogóle nie istniały. Ich los przypieczętował fakt, że urodzona w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku Nerissa i młodsza o siedem lat Katherine były kuzynkami królowej Elżbiety i, a konkretnie, chociaż to pojęcie nie jest już zbyt często używane, wujecznymi siostrami. Od wczesnego dzieciństwa obu dziewczynek było jasne, że nie rozwijają się prawidłowo. Jednak nikomu z rodziny nie przyszło do głowy, by zapewnić im specjalistyczną opiekę i wychowanie odpowiednie do ich możliwości. Woleli oddać je do przytułku. Jak twierdzą eksperci, specjalizujący się w królewskim protokole, nie było wtedy innego wyjścia. Ujawnienie istnienia niepełnosprawnych księżniczek, blisko spokrewnionych z następczynią tronu, na pewno wywołałoby ogólnonarodowe wątpliwości na temat czystości krwi. Mogłyby pojawić się pytania, czy Elżbieta jest na pewno odpowiednia kandydatką do objęcia tronu, skoro ma za najbliższe kuzynki osoby z niepełnosprawnościami. A także, czy wady genetyczne nie przeniosą się na kolejne pokolenia. Taki los spotkał już potężne rodziny królewskie w Europie, choćby Bourbonów czy Habsburgów, u których choroby były dziedziczone wraz z tytułami.
W tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku Nerissa i Katherine zostały zamknięte w szpitalu psychiatrycznym Royal Earlswood Hospital bez szans na jakąkolwiek terapię czy rehabilitację. A rodzina wyparła ich istnienie z pamięci. Nikt nie zadał sobie trudu, by poprawić los żyjących w strasznych warunkach arystokratek. Jak wspominał po latach personel placówki, nie miały nawet własnych ubrań. Rodzina królewska płaciła rocznie sto dwadzieścia pięć funtów za ich utrzymanie. Jak wspominały pielęgniarki, Nerissa i Kateryna doskonale orientowały się, z jakiej rodziny pochodzą. Nie potrafiły porozumieć się z otoczeniem, ale znały podstawy dworskiej etykiety. Ilekroć widziały królową w telewizji, rozpoznawały ją i wstawały, by oddać jej tradycyjny ukłon. Ostatnie odwiedziny ze strony krewnych przyjęły w latach sześćdziesiątych. Potem odeszły w kompletne zapomnienie. Dopiero w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku dziennikarze Daily Express odkryli wstydliwą tajemnicę Windsorów. To właśnie oni przeprowadzili rozmowy z personelem szpitala psychiatrycznego i stąd wiadomo, w jakich warunkach żyły obie arystokratki i ile pieniędzy w ich życie inwestowała rodzina królewska, a właściwie wegetację. Na pogrzebie Nerissy, zmarłej w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku, nie pojawił się nikt z rodziny. Została pochowana w bezimiennym grobie. Po publikacji wyników dziennikarskiego śledztwa w Daily Express, pod falą krytyki, rodzina królewska zdecydowała się przenieść Katerinę do domu opieki w Surrey, gdzie panowały nieco lepsze warunki. Tam zmarła w dwa tysiące czternastym roku w wieku osiemdziesięciu siedmiu lat.